Unieważniony rekord świata Yiheng Wanga. Kosmiczny wynik Tomiego Cherry'ego w konkurencji Blindfold. Rekord Europy Tymona Kolasińskiego. Rekord świata coraz bliżej. Klokowe szaleństwo na zawodach w szwedzkim Uppsala. Skiubowy rekord Europy Michała Denkiewicza. Kobiecy rekord świata Magdaleny Pabisz oraz rekordowe ułożenia w konkurencjach sześć na sześć oraz Megamix. Nie da się ukryć, że ten materiał powstał z pewnym opóźnieniem. Nałożyło mi się kilka projektów w jednym czasie, a że ręce mam tylko dwie, to na podsumowanie lutego musieliście poczekać nieco dłużej. Ja jestem RubiTrener i zgodnie z tradycją zapraszam Was na podsumowanie speedcubingowych wydarzeń ubiegłego miesiąca. Jeżeli lubicie te materiały, pamiętajcie o zasięgowej łapie w górę i zaczynamy. Zaczynamy od dalekiej podróży do Korei Południowej, gdzie na Dow Cold Winter dwa tysiące dwudziestego czwartego reprezentant tego kraju Seung Hyun Nahm spełnia jedno ze swoich największych sportowych marzeń. W finale konkurencji sześć na sześć ustanawia pierwszy w karierze rekord świata w oficjalnej konkurencji World Cube Association. Na początku solidna jedna minuta i osiem sekund, co na start było wynikiem o pięć sekund lepszym niż jego dotychczasowa średnia. W drugiej próbie wspina się na szczyt swoich możliwości i poprawia własny rekord życiowy w pojedynczym ułożeniu oraz rekord Azji, wykręcając kosmiczną jedną minutę i dwie setne. System pomiaru średnich w dużych konkurencjach nie odrzuca skrajnych, więc obie próby już dawały kapitalny wynik. Do pobicia życiowego rekordu potrzebował zaledwie jednej minuty i trzydziestu sekund, co było tylko formalnością. Jednak nie o rekord prywatny chodziło w tej próbie. Seung Hyun Nahm nie zwolnił ręki i w trzeciej próbie dokręca kolejny wynik jednej minuty i ośmiu sekund, tym samym ustanawiając nowy rekord świata w tej konkurencji, wynoszący od tego dnia jedną minutę sześć sekund oraz czterdzieści sześć setnych. Warto podkreślić, że tym wynikiem Seung Hyun Nahm przełamuje ponad sześcioletnią passę Maxa Parka, co dodatkowo wzmacnia prestiż tego rekordu. Ostatnie miesiące przyzwyczaiły nas do tego, że w podsumowaniach bardzo dużo uwagi poświęcam klokowi i nie inaczej będzie tym razem. Przenosimy się do Polski, a dokładniej na zawody w Dębicy, gdzie w pierwszej rundzie tej konkurencji Marcel Politowicz po raz kolejny pokazuje, że w tym sezonie zamierza walczyć o najważniejsze tytuły. Na początek bardzo dobre trzy sekundy i dwadzieścia sześć setnych, następnie dwie równe próby trzy sześćdziesiąt dziewięć, a następnie trzy sześćdziesiąt dwa i już na tym etapie czuć było rekordowy potencjał, ale Marcel potrzebował jeszcze jednego dobrego ułożenia i tak też się dzieje w kolejnej próbie. trzy zero dwa to najszybsza próba tego zawodnika w karierze, która już teraz dawała nam nowy rekord w średniej. Niestety w ostatnim ułożeniu nie udało się go jeszcze bardziej podkręcić. trzy siedemdziesiąt siedem zamyka występ, dając Marcelowi trzeci rekord Polski w karierze, który wynosi od tego dnia trzy sekundy i pięćdziesiąt dwie setne.
Pozostajemy w tej konkurencji, gdyż do korespondencyjnej rywalizacji doszło pomiędzy Norwegiem Niklasem Aasenem Eliassonem oraz Kanadyjczykiem Dilshanem Sidhu. Dokładnie w ten sam lutowy weekend obaj brali udział w oficjalnych zawodach i obaj zeszli poniżej styczniowego rekordu świata. Jako pierwszy swój wynik wykręcił Dilshawn Sidhu. Wyniki trzy dwadzieścia sześć, trzy siedemnaście, pięć osiemdziesiąt trzy, trzy trzydzieści jeden oraz trzy czterdzieści osiem złożyły się na nowy rekord świata trzech sekund oraz trzydziestu pięciu setnych. Kanadyjczyk nie cieszył się jednak tym wynikiem zbyt długo, bo zaledwie kilka godzin. Po drugiej stronie Oceanu Atlantyckiego Niklas Aasen Eliason również zanotował świetny występ podczas zawodów w norweskim Lier, gdzie w finale kloka wykręca solidną i równą średnią. Na początek nietypowo dwa identyczne czasy trzech sekund i czterech setnych. Był to kapitalny początek, który chyba nieco przygniótł Norwega, który dalej układał bardzo równo, ale jednak nieco wolniej. W trzeciej próbie trzy czterdzieści pięć, następnie trzy czterdzieści sześć i na sam koniec trzy sekundy i czterdzieści cztery setne, co sprawiło, że jego średnia wyniosła trzy trzydzieści jeden i tym samym poprawia jeszcze gorący rekord Kanadyjczyka. Na szczęście dla tego pierwszego wynik Norwega, mimo błędnej daty w rankingu W C A, miał miejsce w niedzielę osiemnastego lutego, dzięki czemu obaj zawodnicy widnieją w historii rekordu świata tej konkurencji. Po takiej wymianie dałbym sobie rękę uciąć, że już więcej klokowych rekordów w tym miesiącu nie zobaczymy. I wiecie co?
Im teraz nie miał ręki.
Nie minęło wiele czasu, kiedy Niklas Aasen Eliason na kolejnych zawodach, tym razem w szwedzkim mieście Uppsala, podkręca własny rekord świata o kolejne ułamki sekund. Pierwsze, najgorsze w całej średniej ułożenie wyniosło trzy sekundy i dziewięćdziesiąt pięć setnych. Dalej było już tylko lepiej i wszystkie cztery ułożenia wykręcił zdecydowanie poniżej rekordowej średniej. trzy piętnaście, następnie trzy zero pięć, potem znów taki sam wynik jak na ułożeniu drugim, czyli trzy piętnaście i w ostatniej kluczowej próbie wytrzymał presję, osiągając wynik trzech sekund i ośmiu setnych. Tym samym Norweg umacnia się na prowadzeniu światowego rankingu, coraz bardziej zbliżając się do granicy trzech sekund. W dzisiejszym zestawieniu nie zabrakło również kilku świetnych wyników w królewskiej kostce trzy na trzy. Rekordem Azji w pojedynczym ułożeniu popisał się nie kto inny, a legendarny już Yiheng Wang. Podczas finałowej rundy zawodów w Singapurze miażdży swoich rywali, wykręcając średnią czterech sekund i sześćdziesięciu setnych, jednak największe wrażenie zrobiło na publiczności ostatnie ułożenie. Z nieprawdopodobnym T P S-em młody Chińczyk kończy ułożenie z wynikiem trzy czterdzieści siedem, co od początku lutego jest jego nowym rekordem życiowym, a zarazem rekordem Azji w pojedynczym ułożeniu. Tym wynikiem wyrównuje osiągnięcie Yusheng Du sprzed sześciu lat i zajmuje trzecie miejsce światowego rankingu trzy na trzy.
Jednak nie tylko Yiheng Wang miał dobry luty, jeżeli chodzi o światową czołówkę. Świetnym singlem i również rekordem kontynentu popisuje się nasz rodak Tymon Kolasiński, który na zawodach w Norwegii podkręca życiowy rekord, zatrzymując stoper z wynikiem trzech sekund i sześćdziesięciu sześciu setnych. Umacnia się tym samym na piątej pozycji rankingu, pokazując, że w dalszym ciągu ma olbrzymi apetyt na poprawienie rekordu świata. Doskonałym ułożeniem w tej konkurencji popisała się również reprezentantka Polski Magdalena Pabisz. W finałowej rundzie w Dębicy los się do niej uśmiechnął i w ostatnim ułożeniu wykręca najlepszy czas turnieju czterech sekund i dwudziestu czterech setnych, będący jednocześnie kobiecym rekordem świata w tej konkurencji. Magda wyprzedza legendarną Francuskę Juliette Sebastien o dwadzieścia setnych sekundy, ale co ciekawe, jest coś, co łączy oba te ułożenia. Zarówno Magda, jak i Juliette zakończyły swoje ułożenia P L L skipem, czyli pominęły ostatni etap układania. Dodatkowo, co ciekawe, obie nie ustrzegły się błędów w swoich rekordowych ułożeniach. O ile Juliette popełniła poważny błąd we F dwa L-u, który później przełożył się na mega szczęśliwy przypadek ostatniej warstwy, o tyle Magda nie wykorzystała jednej z okazji, jaka jeszcze drzemała w jej ułożeniu. Jak sama zainteresowana powiedziała, bardzo cieszę się z uzyskanego wyniku, ale szczerze mówiąc, dało się to zrobić jeszcze lepiej. Zamiast mądrze wsadzić ostatnią parę i mieć L L skipa, to wykonałam ten przypadek standardowo i dostałam Siun do P L L skipa. Straciłam na tym sześć ruchów, co pewnie przełożyłoby się na wynik poniżej czterech sekund, ale i tak jestem mega szczęśliwa z tego, jaki czas zobaczyłam na stoperze. Zapraszam Was serdecznie do zapoznania się z rekonstrukcją ułożenia Magdy i jestem ciekaw, czy sami odnajdziecie rozwiązanie ostatniego slota, które dawało L L Skipa. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzach, jaki czas udało Wam się wykręcić na tym scramblu. Zmieniamy konkurencję i przenosimy się do Finlandii, gdzie reprezentant tego kraju, Amos Nordman, trzykrotnie na jednych zawodach poprawia rekord Europy w konkurencji Megaminx. Na początku w pierwszej rundzie wykręca rewelacyjny singiel dwadzieścia sześć siedemdziesiąt pięć. Nie trzeba było długo czekać na kolejne świetne ułożenia. W drugiej rundzie zawodów poprawia rekord Europy w średniej z pięciu ułożeń. trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem oraz znów dwadzieścia osiem sekund przełożyły się na rekordową średnią dwadzieścia dziewięć sekund oraz pięćdziesiąt sześć setnych. I żeby tego było mało, w finale dokłada jeszcze jeden kapitalny wynik. Po ultrapłynnym ułożeniu zatrzymuje stoper z wynikiem dwudziestu pięciu sekund i czterdziestu siedmiu setnych, co od tego dnia jest najlepszym wynikiem europejskiego rankingu tej konkurencji. Pozostając przy Megaminxie i co ciekawe przy tych samych fińskich zawodach, przechodzimy płynnie do rekordu Polski w średniej z pięciu ułożeń.
Tak się zdarzyło, że na tej samej imprezie był obecny nasz najlepszy minkser Jan Zych. Walcząc z Amosem Nordmanem rozpoczyna swój start od niezłego wyniku trzydziestu czterech sekund i dwóch setnych. Potem podkręca tempo i dokłada czas trzydzieści dwa czterdzieści sześć. W trzeciej próbie jeszcze szybsze trzydzieści jeden sekund i po nieco słabszym czwartym ułożeniu w ostatniej próbie wytrzymuje napięcie i dokłada trzydzieści jeden sekund i siedemdziesiąt dwie setne. Uzyskane czasy przełożyły się na średni wynik trzydziestu dwóch sekund i siedemdziesięciu trzech setnych, co do końca lutego było rekordem naszego kraju. Przenosimy się do konkurencji blindowych, w których działo się całkiem sporo. Na zawodach Glasgow Winter szwajcarski zawodnik Ezra Hirschi poprawia rekord Europy w średniej z trzech ułożeń tej konkurencji. Z wynikiem trzech minut trzynastu sekund i czterdziestu trzech setnych znacząco wyprzedza drugiego Ryana Eckersleya oraz trzeciego zawodnika Europy, reprezentanta Polski Adriana Dębskiego. Co ciekawe, mimo tego, że wyniki trzech liderów tego rankingu dzieli spory odstęp czasowy, to wszystkie rezultaty zostały wykręcone na terytorium Wielkiej Brytanii. Pozostajemy w temacie blinderskim, gdyż na zawodach w Stanach Zjednoczonych niezawodny Tommy Cherry podkręca emocje w rankingu najważniejszej w tej dziedzinie konkurencji układania z zamkniętymi oczami klasycznej kostki trzy na trzy. W finałowej rundzie zawodów w San Diego staje na krawędzi przełamania kolejnej bariery czasowej. Słowo krawędź nie jest tu przypadkowe, gdyż w drugim ułożeniu finału wykręca równo dwanaście sekund, wracając na szczyt tej konkurencji. Nie wiemy, kto następny pobije rekord, ale jedno jest pewne. Jeżeli się to stanie, będziemy świadkami pierwszego wyniku w historii poniżej dwunastu sekund. Ponownie wracamy do Polski, gdzie niezwykłego wyczynu dokonuje jeden z naszych najlepszych skiuberów, Michał Denkiewicz. W finałowej rundzie zawodów w Chorzowie zaczyna od solidnego czasu dwóch sekund i czterdziestu siedmiu setnych. Jednak to, co działo się dalej, zaskoczyło nie tylko nas, ale chyba i samego zainteresowanego. Na drugim ułożeniu jedna sekunda i dziewięćdziesiąt sześć setnych. Następnie jedna sekunda i dziewięćdziesiąt siedem setnych i już było wiadomo, że za chwilę będzie gorąco. Kolejne ułożenie i jeszcze lepsze jeden siedemdziesiąt dwa. I stało się jasne, że właśnie obserwujemy walkę o nowy rekord Europy. Do jego pobicia był potrzebny wynik jednej sekundy i siedemdziesięciu ośmiu setnych. Zadanie trudne, ale Michał zatrzymuje stoper z czasem o trzy setne lepszym i nowy rekord Europy staje się faktem. Było to o tyle zaskoczenie, gdyż długofalowe wyniki Michała z ostatnich miesięcy nie wskazywały na to, że właśnie on może powalczyć o ten prestiżowy rekord. Jednak mimo tego, że przyzwyczaił nas do wyników zdecydowanie powyżej dwóch i pół sekundy, wykorzystał dobre scramble, dobrą formę dnia i mamy Polaka na szczycie europejskiego rankingu. Pozostając w temacie Scuba, w lutym miały miejsce wzmożone prace dotyczące profesjonalnego kursu układania właśnie tej łamigłówki. Łącząc siły wspólnie z Cezarym Machem, mistrzem Europy Scuba, przygotowaliśmy dla Was dwa sezony sportowego układania tej łamigłówki. Zebraliśmy w nich nasze doświadczenie, cenne algorytmy i połączyliśmy je ze skutecznymi metodami nauki, które nawiązują klimatem do poradników na moim kanale.
Treściwie, rzeczowo i kolorowo. Zapraszam Was na moją platformę, gdzie z kodem wiadomości otrzymacie dziesięć procent zniżki na wszystkie pozycje związane ze Skewbem. W lutym dowiedzieliśmy się również, że jeden z naszych najlepszych cuberskich talentów, Teodor Zajder, został jednym z najmłodszych członków prestiżowej drużyny GAN'a. Azjatycki producent sprzętu speedcubingowego, gigant na skalę światową, zrzesza w ten sposób wielu czołowych zawodników świata, więc tym bardziej cieszymy się, że rekordy i medale Teodora z ostatnich kwartałów skłoniły GAN'a do podjęcia takiej współpracy. Trzymamy kciuki za dalszy rozwój naszego młodego zawodnika. Na koniec dzisiejszego zestawienia przyjrzyjmy się temu, co miało miejsce na zawodach w Malezji. Wspomniany już w dzisiejszym materiale Yiheng Wang wygrywa pierwszą rundę dwa na dwa, wykręcając historyczny wynik pierwszej średniej poniżej jednej sekundy. Na początek dziewięćdziesiąt cztery setne sekundy, drugie ułożenie i osiemdziesiąt siedem setnych. Trzecia próba również wynik poniżej jednej sekundy. Wymarzona sytuacja do pobicia tego prestiżowego rekordu. Próba czwarta niestety skończyła się wynikiem jeden dziewięćdziesiąt, ale na szczęście w ostatnim ułożeniu Yiheng Wang wytrzymuje presję i wykręca najlepszą próbę siedemdziesięciu dziewięciu setnych sekundy. Jednak czy na pewno wytrzymuje tę presję? Zapewne część z Was umknął pewien szczegół, na który natychmiast zwrócili uwagę internauci bezpośrednio po opublikowanym nagraniu. Na karcie startowej widzimy coś niezwykłego. W piątej próbie widzimy skreślony wynik jednej sekundy i trzydziestu dziewięciu setnych. Oznacza to, że nastąpiła próba, której nie widzieliśmy na nagraniu. Dopiero później pojawił się wynik siedemdziesięciu dziewięciu setnych, swoją drogą również skreślony, gdyż powinien zostać zapisany w miejscu na dodatkowe ułożenie na samym dole. I nie byłoby w tym nic strasznie dziwnego. Przecież często zdarza się, że zawodnicy otrzymują dodatkowe próby w sytuacjach, kiedy zewnętrzne czynniki przeszkadzają im w ułożeniu. Regulamin W C A dokładnie określa zasady w takich sytuacjach. Delegat W C A może przyznać zawodnikowi ekstra ułożenie, które wymieni próbę z incydentem. Zawodnik musi zgłosić chęć otrzymania ekstra ułożenia sędziemu i delegatowi w formie ustnej lub pisemnej natychmiast po incydencie przed zakończeniem próby. No właśnie, przed zakończeniem. Na karcie startowej zaprezentowanej na nagraniu widzimy skreślony pierwotny wynik, co logicznie oznacza, że próba została zakończona, a prośba o przyznanie ekstra ułożenia została zaakceptowana przez delegata po zakończeniu procedury ułożenia. To stoi w sprzeczności z przytoczonym zapisem regulaminowym. Dodatkowo w przeszłości dość często dochodziło do sytuacji, w której mama Yiheng Wanga próbowała wymuszać na sędziach ekstra ułożenia dla swojego syna w różnych sytuacjach. Zaskakujące było jednak to, jak duże poruszenie w międzynarodowym środowisku wywołała cała ta sytuacja, ponownie dzieląc społeczność na dwie frakcje.
Tych, którzy domagają się rzetelnego trzymania się regulaminowych zapisów oraz tych, którzy takie stanowisko nazywają złośliwym odbieraniem rekordu dziecku, które na to zasłużyło. Ja oczywiście zaliczam się do pierwszej grupy i nie trafiają do mnie argumenty mówiące, że on i tak jest w stanie zrobić taki rekord, więc nie ma się co czepiać. Rozumiem pobłażliwe traktowanie zawodników amatorów na lokalnych, nieoficjalnych imprezach o rodzinnym charakterze, ale kiedy mowa o rekordach świata i nagrodach finansowych, jakie oferują producenci sprzętu, absolutnie nie powinno dochodzić do sytuacji, w których decyzje są niezrozumiałe i nietransparentne. W historii W C A mamy niestety sporo kontrowersyjnych decyzji, ale finalnie tutaj zakończyło się to tak, jak należy. Do bazy, zgodnie z regulaminem, trafiło finalne, pierwotne ułożenie i całe szczęście rekord świata nie został uznany. Na koniec materiału tradycyjnie przyjrzyjmy się kalendarzowi wydarzeń speedcubingowych w Polsce. W marcu zostały nam jeszcze dwa turnieje. szesnastego i siedemnastego marca niemal stu zawodników spotka się w Nowej Soli, gdzie rywalizować będą w aż dziesięciu konkurencjach. Drugim projektem będzie Energy Cube Konin, na którym pojawimy się G L S-ową ekipą. stu pięćdziesięciu zawodników powalczy w ośmiu konkurencjach i co ciekawe, będziemy mieli aż cztery rundy głównej konkurencji. Jeżeli chcecie wybrać się na zawody w kwietniu, to czas najwyższy się rejestrować, choć nie wszędzie są jeszcze miejsca. Na początek szóstego kwietnia odbędzie się nieduży turniej w Rybniku, gdzie w siedmiu konkurencjach powalczy pięćdziesięciu zawodników, którzy już zajęli wszystkie miejsca na liście. Kolejny projekt to S L S Kwiecień, gdzie pięćdziesięciu zawodników zmierzy się w czterech konkurencjach i będą prowadzone kolejne testy nowego systemu do zarządzania wynikami F K M Time, który w swoim działaniu jest podobny do amerykańskiego Time Base. Trzymamy kciuki za polski produkt i czekamy na dobre wyniki testów. Listę zawodników zamknęliśmy już na długo oczekiwany turniej w Łodzi, gdzie pod okiem doświadczonych organizatorów w terminie trzynastego czternastego kwietnia stu zawodników powalczy w aż dziesięciu konkurencjach. piętnastego kwietnia rusza druga edycja Pucharu Polski Online, czyli najdłuższej online'owej speedcuberskiej inicjatywie na świecie. Zapraszam każdego i każdą z Was do wspólnej zabawy. Limit dwustu pięćdziesięciu zawodników zacznie się wypełniać z początkiem kwietnia. Na koniec kwietnia spotkamy się w Lublinie, gdzie ekipa Cube for Fun organizuje zawody dla stu zawodników i co ciekawe, będzie tam aż trzynaście konkurencji. Lista zapełniona jest już w połowie, więc nie ma co zwlekać z rejestracją. I na tym kończymy podsumowanie lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Działo się całkiem sporo, a i w marcu już mamy kilka ciekawych rekordów. Jeżeli dotarliście aż tutaj, czyli do końca materiału, napiszcie w komentarzu, na jakie zawody wybieracie się w najbliższym czasie oraz jaka jest wasza główna konkurencja. Zobaczymy, jaka kostka zdominuje wasze wpisy. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym podsumowaniu na początku kwietnia. Cześć!